W słoneczne niedzielne popołudnie piłkarze Wisły Puławy rozgrywali kolejny mecz w ramach rozgrywek drugiej ligi. Wiślacy, którzy po trzech kolejkach byli liderem tabeli, tym razem mierzyli się na własnym boisku z bardzo dobrze znanym przeciwnikiem Stomilem Olsztyn. W pierwszych minutach spotkania to olsztynianie byli nieco aktywniejszą stroną na boisku. Z czasem do głosu coraz częściej zaczęli dochodzić gospodarze i to oni cieszyli się jako pierwsi ze zdobytej bramki. W dwudziestej piątej minucie Damian Pawlas wykorzystał dośrodkowanie Kamila Kargulewicza i głową skierował piłkę do bramki. Olsztynianie mieli swoje szanse na wyrównanie. Groźnie pod bramką Oskara Mielcarza zrobiło się już w doliczonym czasie gry pierwszej połowy, jednak na szczęście obyło się bez konsekwencji w postaci utraty gola. Na przerwę obie drużyny schodziły przy jednobramkowym prowadzeniu Wisły. Druga część meczu dostarczyła emocji pod sam koniec. Drugą bramkę Wiślacy zdobyli bowiem w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie i w tej akcji prym wiedli rezerwowi. Janusz Nojszewski podał z lewej strony do Oskara Przywary, który z bliskiej odległości skierował piłkę do siatki drużyny z Olsztyna. Gracze Stomilu zdołali odpowiedzieć golem kontaktowym w ostatnich sekundach doliczonego czasu gry. Po tej bramce nie wznowiono już spotkania. Wynik dwa jeden dla Wisły oznacza kolejne trzy punkty dla Puławian oraz dalsze prowadzenie w drugoligowej tabeli. Wisła Puławy Stomil Olsztyn dwa do jednego, gole Pawlas, Przywara oraz Sadowski. Wisła zagrała w składzie w bramce Mielcarz, dalej Pawlas, Wiech, Nojszewski, Klichowicz, Kaczorowski, Skałecki, Kołtański, Przywara, Kargulewicz, Bortniczuk, Puton, Retlewski i Janicki.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad pięćdziesiąt kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.